Jennifer Aniston i Barack Obama, czy to możliwe, że te dwie wielkie postacie publiczne naprawdę mają coś więcej niż tylko profesjonalną znajomość? Co jeśli wszystko, co słyszymy o ich rzekomym romansie, nie jest tylko plotką, ale ukrytą prawdą? Absurdalne spekulacje, zaskakujące wydarzenia i tajemnice, które mogą wstrząsnąć światem. Czego nie mówi się publicznie o tej głośnej parze? Zostań z nami, by dowiedzieć się, co naprawdę się kryje za kulisami tej historii, bo to, co odkryjesz, może cię szokować. Barack i Michelle Obama rozwodzą się, ponieważ on chce być z Jennifer Aniston? Brzmi to jak scenariusz wyjęty z fanfiction albo telenoweli stworzonej przez sztuczną inteligencję, prawda? Jednak internet oszalał na punkcie tej potencjalnie sensacyjnej historii. Amerykańska influencerka Jessica Red Cruz, która tworzy treści skupione na polityce w Stanach Zjednoczonych, opublikowała artykuł, który wywołał prawdziwą burzę. W tym tygodniu napisała, insiderzy przewidują, że ogłoszenie rozwodu Obamów może nastąpić wkrótce. Chociaż ta wiadomość opiera się w dużej mierze na spekulacjach, wiele osób zaczęło traktować ją poważnie. To nie pierwszy raz, kiedy słyszymy podobne plotki. Już w zeszłym roku Jennifer Aniston zdementowała pogłoski, jakoby miała romans z Barackiem Obamą. Ale skąd właściwie wzięła się ta historia? Zostań ze mną, a wyjaśnię ci cały ten zamęt i odpowiem na pytanie, czy to tylko fake news, czy może kryje się za tym choć odrobina prawdy. Przyznam, że gdy pierwszy raz usłyszałem o tej wiadomości, pomyślałem, nie, ludzie, błagam. To musi być jakaś kompletna bzdura wyciągnięta z najciemniejszych zakamarków internetu. Przecież plotka takiej skali, gdyby miała jakiekolwiek podstawy, z pewnością zostałaby opublikowana na portalach takich jak T M Z, Daily Mail czy Page Six. Niektóre portale desperacko walczą o to, by jako pierwsze opublikować każdą kontrowersyjną informację, a mimo to ta historia do tej pory nie pojawiła się na żadnym z nich. Zacząłem więc zgłębiać temat i dotarłem do źródła tych plotek. Okazało się, że Jessica Reid, osoba odpowiedzialna za rozpowszechnienie tej informacji, to postać dość znana w internecie. Jest komentatorką polityczną o ogromnym zasięgu w mediach społecznościowych, jej konto na Instagramie przyciąga niesamowitą liczbę zaangażowanych użytkowników, a jej newsletter dociera do tysięcy odbiorców. Z tego powodu jest niemal niemożliwe, by ten plotkarski temat nie zaczął budzić emocji wśród osób reprezentujących strony zainteresowane tą sprawą. Wspomniany artykuł, o którym mowa, już w momencie nagrywania tego materiału zebrał ponad czterysta komentarzy. W tekście autorka podkreśla, że spekulacje dotyczące rzekomych problemów w małżeństwie Obamów krążyły od co najmniej roku. Teorie te zyskały dodatkowy rozgłos po niedawnych wydarzeniach, które mogły je rzekomo potwierdzić. Jednym z przykładów jest brak Michelle Obamy u boku Baracka podczas pogrzebu byłego prezydenta Jimmy'ego Cartera. Barack Obama pojawił się tam samotnie, co ciekawe, został zauważony w rozmowie z obecnym prezydentem Donaldem Trumpem.
W artykule autorka podkreśla, że Michelle Obama zawsze była osobą niezwykle uprzejmą, wysoce profesjonalną i z szacunkiem podchodzącą do zasad protokołu dyplomatycznego. Dlatego też jej nieobecność na oficjalnych wydarzeniach może budzić pewne wątpliwości. Pierwszym z takich zdarzeń, które zwróciły uwagę, było jej brak podczas pogrzebu byłego prezydenta Jimmy'ego Cartera, wydarzenia, w którym Barack Obama uczestniczył samotnie. Kolejnym zaskoczeniem była nieobecność Michelle u boku Baracka podczas inauguracji Donalda Trumpa, która odbyła się w tym tygodniu. Było to kolejne oficjalne wydarzenie, na którym były prezydent pojawił się bez swojej żony, co wydaje się wyjątkowo nietypowe i rzadko spotykane. Autorka tekstu wysnuwa przypuszczenie, że rozwód między Barackiem a Michelle Obamą nie jest już kwestią czy, ale raczej kiedy. Jej zdaniem, para prawdopodobnie czeka jedynie na zakończenie tygodnia inauguracji Donalda Trumpa, aby ogłosić swoją separację publicznie. Co więcej, artykuł zawiera dodatkowe informacje, które mają potwierdzać te plotki. Według anonimowego źródła, Barack Obama miałby być obecnie w romantycznym związku z aktorką Jennifer Aniston, znaną wszystkim jako Rachel z serialu Przyjaciele. Źródło to twierdzi, że były prezydent i Jennifer mieli się spotkać podczas jednej z prywatnych kolacji w gronie jej bliskich znajomych. Co więcej, jakoby sama Jennifer miała rzekomo przyznać, że między nimi istnieje coś więcej. Na jednym z takich spotkań obecna miała być nawet medium, co tylko dodatkowo podsyciło plotki. Cała sytuacja wydaje się wręcz surrealistyczna, ale podobno nie jest to żadną tajemnicą wśród najbliższych przyjaciół Baracka Obamy i Jennifer Aniston. Skąd jednak mogła się wziąć ta plotka o tak niecodziennym związku? Jakie są powiązania między byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych a jedną z największych gwiazd Hollywood? Na pierwszy rzut oka brzmi to absurdalnie, ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Otóż podobne plotki krążyły już wcześniej. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku magazyn In Touch opublikował na swojej okładce sensacyjny nagłówek Prawda o Jennifer i Baracku. Michelle zdradzona, a Aniston skupia na sobie uwagę jej męża. Choć ten tytuł mógł sugerować zdradę i romans, artykuł przedstawiał zupełnie inną wersję wydarzeń. Według dziennikarzy magazynu, Barack Obama coraz bardziej angażuje się w przemysł filmowy, co nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę jego umowę produkcyjną z Netflixem. To właśnie dzięki temu kontraktowi jego ścieżki zaczęły coraz częściej przecinać się z Jennifer Aniston. Z drugiej strony, aktorka w tamtym czasie aktywniej interesowała się polityką, zwłaszcza że zbliżały się wybory prezydenckie. To z kolei sprawiło, że coraz częściej uczestniczyła w tych samych wydarzeniach co rodzina Obama. Artykuł sugeruje, że wspólne zainteresowania doprowadziły do zacieśnienia relacji między Barackiem a Jennifer.
Oboje mieli odkryć, że łączy ich więcej, niż mogłoby się wydawać. Jednak, według magazynu, relacja ta opiera się wyłącznie na przyjaźni. Obaj są wielkimi przyjaciółmi, tak przynajmniej podkreślono w artykule. Niemniej jednak, jak donoszą dziennikarze, Michelle Obama rzekomo nie była zachwycona nową znajomością swojego męża z hollywoodzką gwiazdą. Ze względu na całą sytuację krążą plotki, że Jennifer Aniston miała skupić na sobie całą uwagę Baracka Obamy, co wywołało pewne spekulacje. Jednak, pomimo wszelkich doniesień, Michelle Obama wydaje się w pełni ufać swojemu mężowi i nie wierzy, że mógłby dopuścić się jakiegokolwiek niewłaściwego zachowania. Sama Jennifer Aniston została zapytana o tę sprawę w trakcie swojego występu w programie Jimmy'ego Kimmela w październiku zeszłego roku. Był to segment poświęcony obalaniu plotek na temat aktorki, które pojawiały się w mediach. W pewnym momencie Jimmy pokazał jej okładkę magazynu zawierającą wspomniane doniesienia. Jennifer, śmiejąc się, skomentowała całą sytuację słowami: to absolutnie nieprawda. Wśród wielu telefonów od mojego agenta, kiedy zaczynam się martwić, o nie, co tym razem, dostaję e-maile mówiące, że tani tabloid znowu coś wymyślił. A potem patrzę i okazuje się, że chodzi o tę historię. Nie byłam na nią zła. Spotkałam go tylko raz w życiu. Tak naprawdę znam Michelle Obamę lepiej niż jego. Dodatkowo, w tamtym czasie przedstawiciel Jennifer Aniston wydał oficjalne oświadczenie, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Wyjaśnił, że Jennifer nie utrzymuje żadnych osobistych relacji z Barackiem Obamą, ani nie łączy ich nawet bliższa znajomość. Podkreślił jednak, że aktorka darzy byłego prezydenta ogromnym szacunkiem i jest wielką admiratorką jego pracy oraz osiągnięć. W ten sposób cała historia została jednoznacznie zdementowana, co miało na celu zakończenie wszelkich dalszych spekulacji na ten temat. To nie pierwszy raz, kiedy podobne plotki pojawiły się w mediach, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdy ta historia zaczęła krążyć, Jennifer Aniston stanowczo je zdementowała. Z kolei Barack Obama nie wypowiedział się na ten temat, co z jednej strony jest zrozumiałe, jako były prezydent raczej unika komentowania internetowych sensacji. Jednak odpowiedź Jennifer wydaje się ostateczna i rozwiewająca wszelkie wątpliwości, zwłaszcza kiedy podkreśla, że spotkała Baracka zaledwie raz w życiu. To stwierdzenie miało być jasnym dowodem na to, że plotki są bezpodstawne. Ale jeśli obecne doniesienia mają w sobie choć odrobinę prawdy, nasuwa się pytanie, czy Jennifer i Barack nawiązali bliższą relację po tej wspomnianej wywiadzie. A może Jennifer nie była w pełni szczera w swojej odpowiedzi w programie Jimmy'ego Kimmela, a ich znajomość była wtedy bardziej zażyła, niż przyznała? Ciężko powiedzieć, co naprawdę kryje się za tymi plotkami. Jedno jest jednak pewne, Jennifer Aniston, mając ponad trzy dekady doświadczenia w branży rozrywkowej, raczej nie pozwoliłaby sobie na popełnienie takiej gafy, jak kłamstwo na żywo podczas popularnego programu.
Trudno uwierzyć, by aktorka o jej renomie i profesjonalizmie ryzykowała swoją wiarygodność w takiej sytuacji, co sprawia, że cała sprawa wydaje się jeszcze bardziej intrygująca i pełna niedomówień. Ciężko sobie wyobrazić, że ktoś z taką reputacją, jak Jennifer Aniston, świadomie ryzykowałby swoje dobre imię, opowiadając nieprawdę, która za kilka miesięcy mogłaby zostać obnażona i wystawić ją na pośmiewisko opinii publicznej. Przez lata aktorka utrzymywała nieskazitelny wizerunek, dzięki czemu zyskała uznanie i szacunek zarówno fanów, jak i współpracowników. Czy zatem mogłaby świadomie postawić się w sytuacji, w której grozi jej kompromitacja i utrata wiarygodności? Wydaje się to mało prawdopodobne. Wszystko wskazuje na to, że Jennifer mówiła prawdę, twierdząc, że nie łączy jej bliska relacja z Barackiem Obamą. Jednak czy istnieje możliwość, że sprawa wygląda inaczej? Czy Jennifer mogła zataić coś przed widzami? Z jednej strony, trudno sobie wyobrazić, że tak otwarcie skłamałaby podczas wywiadu, wiedząc, że mogłaby zostać złapana na kłamstwie. Z drugiej strony, warto zauważyć, że czasem dwie rzeczy mogą być jednocześnie prawdziwe. Być może faktycznie Jennifer Aniston nie ma żadnego romansu z Barackiem Obamą, a jednocześnie może być coś na rzeczy, jeśli chodzi o kryzys w małżeństwie państwa Obamów. Amerykańskie media z pewnością nie pozwoliły, aby takie tematy umknęły ich uwadze. Szczególnie brak obecności byłej pierwszej damy na kilku ważnych wydarzeniach, takich jak wspomniane wcześniej, wzbudził spore kontrowersje i rozpalił wyobraźnię dziennikarzy oraz internautów. To właśnie te nieobecności stały się punktem wyjścia dla teorii o możliwych problemach w małżeństwie Obamów, co dodatkowo podsyciło zainteresowanie tym tematem w mediach społecznościowych i na portalach plotkarskich. Mamy tutaj do czynienia z relacjami od różnych osób mających dostęp do wewnętrznego kręgu rodziny Obamów, które postanowiły podzielić się swoimi spostrzeżeniami z dziennikarzami. Główna teoria, która jest coraz częściej podnoszona przez te źródła, mówi o tym, że Michelle Obama po prostu nie uczestniczy w wydarzeniach, w których nie ma ochoty brać udziału. Wiele z tych źródeł twierdzi, że miało okazję pracować w przeszłości dla rodziny Obamów, co nadaje ich wypowiedziom pewną wiarygodność. Jak powiedział jeden z informatorów, Michelle jest osobą, której nie można niczego narzucić. Ona podejmuje swoje decyzje i nikt nie ma na nią wpływu. Taki obraz jej niezależności potwierdza również fakt, że nie dała się przekonać do wspierania Joe Bidena w trakcie ostatnich wyborów prezydenckich. Inne źródło dodaje, że Michelle Obama od zawsze była osobą autentyczną, bez cienia fałszu czy dwulicowości, co oznacza, że bardzo starannie dobiera miejsca i sytuacje, w których się pojawia. Może zatem jej nieobecność na wydarzeniach po wyborach prezydenckich jest wyrazem jej świadomej decyzji o odcięciu się od bieżącej administracji.
Warto tutaj przypomnieć, że już w sierpniu tego samego roku Michelle otwarcie wypowiedziała się na temat kandydatury Donalda Trumpa, co również rzuca światło na jej postawę wobec obecnej sytuacji politycznej. Wszystkie te elementy mogą sugerować, że Michelle działa zgodnie z własnymi przekonaniami, nie zwracając uwagi na presję zewnętrzną ani oczekiwania innych osób. Przez wiele lat Donald Trump starał się za wszelką cenę wywołać w nas poczucie lęku. Jego ograniczona i wąska perspektywa świata sprawiała, że czuł się zagrożony istnieniem dwóch osób, które były nie tylko ciężko pracujące, ale również niezwykle udane, a co ważniejsze, były czarnoskóre. Co ciekawe, nie jest to jedyny przypadek, w którym starał się wykorzystać swoje podejście do władzy, by zastraszyć innych. Takie działanie tylko obniża wartość naszej polityki, sprawiając, że staje się ona płytka i banalna. Wydaje się, że Michelle Obama po prostu nie miała ochoty siedzieć obok niego, rozmawiając podczas pogrzebu Jimmy'ego Cartera. Oczywiście, pomimo jej nieobecności u boku Baracka Obamy na wydarzeniach politycznych, nie ma wystarczających powodów, by wierzyć, że para ta przechodzi przez proces rozwodowy. Zaledwie kilka tygodni temu, w grudniu, zostali zauważeni razem, opuszczając restaurację w Los Angeles. Co więcej, Michelle niedawno obchodziła swoje sześćdziesiąte pierwsze urodziny, a były prezydent złożył jej piękne życzenia w mediach społecznościowych. Na początku tego miesiąca, w ostatnią piątek, napisał: wypełniasz każde miejsce ciepłem, mądrością, humorem i wdziękiem, a do tego robisz to w stylu. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę przechodzić przez życie u twego boku. Kocham cię. Kropka. Michelle odpowiedziała na to słowami: kocham cię, mój drogi. Choć na pierwszy rzut oka może się wydawać, że sytuacja między Barackiem a Michelle Obama nie zmienia się, istnieje wiele niewiadomych, które mogą wskazywać na to, że coś jednak może się dziać. Z jednej strony, ich publiczna postawa nadal jest pełna miłości i szacunku, jak w przypadku ciepłych słów wypowiedzianych przez Baracka z okazji urodzin Michelle. Z drugiej strony, nie możemy zapominać, że życie za zamkniętymi drzwiami jest zawsze bardziej złożone, a to, co widzimy, nie zawsze odzwierciedla pełną prawdę. Czasami pozory mogą nas mylić. Jak to się mówi, nie wszystko, co świeci, jest złotem. W obliczu plotek, niepewności i różnorodnych opinii, warto przypomnieć sobie, że tylko Bóg zna prawdziwe serca i intencje ludzi. A my, jako ludzie, powinniśmy starać się dostrzegać dobro w innych, mimo iż czasami łatwiej jest uwierzyć w najgorsze. Biblia mówi, a wyście napełnieni wszyscy w Chrystusie, który jest głową wszelkiej władzy i potęgi, koul godzina druga dziesięć. To przypomnienie, że w obliczu wszelkich trudności i nieporozumień, nasza siła tkwi w wierze i zaufaniu do Bożej mądrości. Chciałbym usłyszeć Twoje zdanie na temat tej sytuacji i całej tej historii. Co sądzisz o tym, co się dzieje z Michelle i Barackiem Obama? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Jeśli chcesz śledzić więcej podobnych tematów, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić żadnego nowego filmu.